Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony mackoff z klanu Lupus Vexillo. Chciałbym wam dzisiaj pokazać bitwę, którą stoczyłem z graczem o imieniu Darius. Ja postanowiłem dowodzić frakcją partii, Partyjczykami, natomiast Darius postanowił wziąć Baktrię. Jest to dość ciekawa bitwa ze względu na to, że będą walczyły ze sobą dwie wschodnie frakcje. Frakcja partyjska jest z zasady bardzo mobilną frakcją. Baktria także nie ustępuje jej zbyt mocno, jeżeli chodzi o siłę kawalerii. Natomiast Baktria dysponuje jednak mimo wszystko troszeczkę mocniejszą piechotą. Myślałem, że mój przeciwnik wybierze tą piechotę, troszeczkę lepszą niż moja, i wtedy spowoduje, że będzie mi trudniej wygrać. Natomiast przeciwnik, to może zacznijmy od niego jednostek, wybrał bardzo niewiele piechoty. Wybrał tylko tak naprawdę 4 jednostki rekrutów z pikami. No cóż, myślę, że jego strategia polegała na tym, że tą olbrzymią ilością koni, którą tutaj widzimy, można na widoku taktycznym będzie widać, tą olbrzymią ilością konnych jednostek tej kawalerii będzie próbował mnie osaczyć, będzie próbował doprowadzić do zwarcia, natomiast jednostkami włóczników, którzy pikinierzy wiadomo, że jeżeli wejdą w zwarcie z końmi i swoimi pikami zaczną z nimi walczyć, no to konie w zasadzie nie mają żadnych szans, jeżeli chodzi o atak frontalny. Myślę, że to przyświecało przeciwnikowi. Może krótki rzut oka na jego jednostki. Czyli tak jak już powiedziałem, 4 oddziały rekrutów z pikami to jest cała piechota, którą on dysponuje. Dalej mamy greckich katafraktów, jazda obywatelska, jazda obywatelska oraz baktryjska szlachta konna. Bardzo ładna jednostka, także jedna z fajniejszych, ładniejszych kawaleryjskich. Przypominają mi trochę <laughs> polską husarię, tylko oczywiście no analogie zresztą, zobaczcie, dorzucają się same, ponieważ z tyłu za tymi jeźdźcami widać liście palmowe. Więc jak jadą, też wywołują charakterystyczny trzepot, w związku z czym no, są dość podobni do naszej polskiej husarii. Dalej. Lekka jazda baktryjska. Z nazwy jest to lekka jazda, natomiast jak widzicie jest to średnia jazda do walki w zwarciu, więc jazda troszeczkę szybsza niż ci katafrakci tutaj oraz jazda obywatelska, natomiast dalej jest to średnia jazda, czyli może wyrządzić całkiem niezłe szkody, jeżeli chodzi o walkę z piechotą, jak i z kawalerią. No i tutaj jednostka, olbrzymia jednostka słoni indyjskich opancerzonych. To jest bardzo mocna jednostka, najmocniejsze chyba słonie w grze. Opancerzone. Cóż tu dużo więcej mówić. No, w zasadzie jedynym sposobem walki z nimi to jest albo spam piechoty z włóczniami, Albo też walka z nimi w formie łuczniczej, która jest chyba jeszcze bardziej efektywna. Jeżeli mamy jakieś oddziały łucznicze, można zasypać je potężnymi strzałami, no i w ten sposób doprowadzić do wprowadzenia ich w amok. Dalej, lewa flanka przeciwnika. Zobaczcie, jak on się podzielił. W samym środku jest piechota, która będzie pewnie rozdzielana na lewo i prawo lub też pozostanie w środku, a zależy tam, gdzie będzie dochodziło do zwarcia. Natomiast z prawej flanki mamy cały ten komponent kawaleryjski wraz ze słoniami. Ta prawa flanka jest zdecydowanie mocniejsza. Tutaj też jest generał. Jest to zrobione tak po to prawdopodobnie, żeby go chronić. Dalej mamy najemnych scytyjskich łuczników konnych. Dwa oddziały. Oni mają zamiar prawdopodobnie mnie męczyć tutaj strzałami i doprowadzać do strat w moich mniej opancerzonych jednostkach. Tutaj mamy harcowników konnych, także komponent taki harcowniczy. Dalej jazda obywatelska oraz greccy katafrakci. Bardzo ciekawa też jednostka, zobaczcie, jak ona wygląda. Szczególnie te konie <laughs> wyglądają dość ciekawie. Natomiast greccy katafrakci, co ciekawe, ja zaraz wam pokażę moje jednostki, są mocniejsi od katafraktów wschodnich. O, ja mam ich tutaj. Możecie sobie ich zobaczyć. Któraś z tych jednostek katafrakci ze wschodu. Zobaczcie. To jest też bardzo podobna jednostka, natomiast ci greccy katafrakci są mocniejsi. Mają więcej ataku, mają więcej walki w zwarciu i także chyba delikatnie większe morale. W związku z czym no, przeciwnik, przynajmniej na papierze, ma przewagę. Dobrze, skupmy się na moich jednostkach. Zobaczcie, jak ciekawie w ogóle ułożyłem te jednostki. Dzisiaj chciałbym wam w ogóle pokazać walkę w stylu partyjskim, to znaczy dużo chaosu, dużo jazdy, dużo podjazdów od przeciwnika, próbę wyciągnięcia jego jednostek i myślę, że w tej bitwie mi się to udało. Więc moja taktyka polegała na zbudowaniu dwóch silnych skrzydeł, lewego oraz prawego. Jak widzimy, w środku pozostali tylko łucznicy konni, którzy mają zadanie nękać przeciwnika i wyciągać go z głównej formacji. Mają także za zadanie ewentualne słonie, które się pojawią, bo oczywiście wtedy jeszcze nie wiedziałem, że przeciwnik będzie miał słonie czy nie. Po prostu doprowadzić do ich szału i spowodować większe straty wśród jednostek przeciwnika. Więc szlachetni łucznicy konni jako generał. Wahałem się, czy użyć ich jako generała, ale wydaje mi się, że to jest dość dobra propozycja. Dalej mamy kolejny oddział łuczniczy, najemni sarmaccy łucznicy konni oraz jeszcze jeden oddział opancerzonych łuczników konnych. Tak oni wyglądają.
Prawe skrzydło. Przejdźmy do prawego skrzydła. Na prawym skrzydle mamy jazdę mediańską. Jazdę mediańską dwa razy. Bardzo ciekawa jazda do walki w zwarciu. Naprawdę radzi sobie w walce w zwarciu. No i katafrakci ze wschodu. No tutaj tych panów nie muszę nikomu przedstawiać. To jest dość mocna jednostka. Ich szarża łamie praktycznie każdą jednostkę. No, może z wyjątkiem słoni czy pikinierów od przodu. Natomiast no, jednostka uderzeniowa, także nieźle sobie radzą w zwarciu. Przejdźmy do piechoty. Piechota, która stoi z przodu, jest to piechota najemni hoplici, perscy hoplici, najemni hoplici oraz partyjscy szermierze. Także starałem się wziąć szermierzy, myślałem, że przeciwnik weźmie więcej silnej piechoty, natomiast jak później zobaczycie w tej bitwie ci szermierze także się bardzo przydali, między innymi do ataku na pikinierów wroga. Lewa flanka w sumie podobna, z tą jedną różnicą, że jest jeden mniej oddział kawalerii. Mam dwa oddziały, jedna jazdę mediańską oraz katafraktów ze wschodu. No ale za to mam słonie. Mam indyjskie słonie bojowe, co prawda nie są one tak mocne i tak bardzo opancerzone i wytrzymałe jak słonie przeciwnika. Natomiast no, jest to jednostka słoni, czyli także jednostka, która sieje postrach i popłoch na polu bitwy. O, bardzo ładnie tu pan słoń nam się prezentuje, proszę bardzo. Trąba podniesiona na znak zwycięstwa. <laughs> No i z przodu najemni hoplici, najemni hoplici i oraz perscy hoplici, tak? A, partyjscy szermierze, przepraszam. Czyli najemni hoplici, partyjscy szermierze oraz perscy hoplici. No tutaj znowu mniej trochę piechoty. Tutaj cztery oddziały, tutaj trzy. Dobrze, myślę, że możemy zacząć. Zobaczmy, co się dzieje. Dużo będzie się w tej bitwie działo. Nie wiem, czy wszystko będę mógł wam skomentować, czy dam radę, bo naprawdę chciałem wam pokazać taki sposób walki bardzo chaotyczny, ale zarazem dezorganizujący przeciwnika, bo to miało na celu to ustawienie i wzięcie takich, a nie innych oddziałów. Więc zobaczycie, że tutaj będzie się przenikało wszystko ze wszystkim. Tak naprawdę ta formacja, którą on tutaj ustawił, za chwilę pójdzie w rozsypkę i będą małe grupki, które będą ze sobą walczyły i próbowały zdobyć przewagę w określonych punktach tej bitwy, w określonych miejscach. O, próbuję wyjechać łucznikami i spowodować jakieś nerwowe ruchy przeciwnika. Widać, że mi się to udaje. Nie dość, że jego harcownicy i łucznicy ruszają na mnie, którzy mają mniej pancerza, bo to są najemni scytyjscy łucznicy konni. Oni, możemy ich zobaczyć, oni praktycznie w ogóle nie mają pancerza, więc są skazani na porażkę w walce z moimi łucznikami opancerzonymi. Tutaj mój generał próbował zrobić rajd na nich. Ja zauważyłem, że za blisko jest lekka jazda baktryjska, która będzie chciała złapać moich łuczników. Flanka lewa już jest postawiona, zobaczcie. Flanka prawa także już zachodzi. Przeciwnik dał się wciągnąć, pewnie chciał, skusił się tym, żeby zabić szybko mojego generała, więc dał się wciągać w środek, a ja robię flanki.
Zarówno, to fajnie widać na mapie taktycznej, zarówno z lewej, jak i z prawej przeciwnik jest obchodzony. To jest dość ciekawa sytuacja, bo on próbuje mnie złapać, ja nie daję się złapać i dostaję ogień bardzo mocny, który powoduje straty wśród jego kawalerii. A tutaj mój oddział piechoty, który przyszedł z asystą, bo udało się tutaj tej jaździe baktryjskiej złapać paru moich łuczników. Natomiast ostrzał jest tak mocny, zobaczcie, że praktycznie ten jeden oddział lekkiej jazdy już się wycofuje, już ucieka. Okej, tutaj kolejni najemnicy scytyjscy łucznicy, harcownicy, próbuję ich pogonić słoniami. O, ciekawa rzecz się dzieje z tej strony. No naprawdę dużo, dużo tutaj manewrów jest wykonywanych, w związku z czym przeciwnik prawdopodobnie nie ogarnął, <laughs> nie zdążył zareagować, jeżeli chodzi o swojego generała, którego swoją drogą zostawił tak dziwnie rozszerzonego w formie jednostki. Znaczy ta formacja jest taka dość mocno rozszerzona i w zasadzie zostawił go samego. Zobaczcie, tutaj zostawił jakieś komponenty kawaleryjskie oraz rekrutów. Skupił się na tej lewej flance, zauważył, że tutaj się dużo dzieje. Tutaj moje słonie walczą, może pokażemy tą walkę. Dość ciekawa walka. Natomiast w tym momencie na pewno już jego generał jest osaczony, tak, to już jest zwarcie z jego generałem. Poprzez moją jazdę mediańską, zobaczcie, to wszystko stoi z tyłu tutaj. Prawdopodobnie on dopiero teraz się rusza, prawdopodobnie dlatego, że przeciwnik jest zbyt mocno skupiony tutaj na tej flance. Zobaczcie, bo teraz próbuje mnie znowu końmi swoimi objechać. Ale to już oddziały się łamią, tak? To chyba dojdzie do zwarcia nawet. Tak, no ale to zwarcie mu za dużo nie da, bo jakby moich jednostek jest tu więcej, zresztą to są opancerzeni łucznicy koni, więc tak naprawdę mogą dłużej wytrzymać. To jest minus taki, że moje słonie wpadły w szał. Zbyt długo było ostrzeliwane tutaj przez scytyjskich łuczników. No i niestety zaczęły tratować też moje jednostki. To był mój błąd. Też, o, teraz dopiero zauważyłem i je zabiłem. Natomiast tutaj jest już taka sytuacja, że przeciwnik stracił bardzo wielu żołnierzy ze swojej jednostki generalskiej. Moje oddziały... Zobaczcie, jak sytuacja bardzo szybko, dynamicznie się zmieniła. Teraz to przeciwnik jest na flance, a ja już grupuję jednostki w środku. Tutaj kolejne jednostki wracają, konne. No i jak zobaczycie sobie na mapę taktyczną, no to widać, że ta bitwa tak naprawdę <laughs> jest jednym wielkim chaosem. To jest taki manewrowy sposób walki. Próbujesz po prostu takie punktowe ogniska w bitwie wygrać i na tym skupiasz jakby swoją siłę i chęć zwycięstwa, tak? Znaczy sposób na zwycięstwo. To jest właśnie to, do czego ja tutaj dążę. No tutaj znowu generał nie popisał się, zamiast wycofać się gdzieś w okolice tych słoni, za te słonie lub też na flankę, gdzie pewnie albo tutaj, gdzie miałby więcej szans na przeżycie, no zostawił go w środku. On tutaj stoi, zaraz pewnie zostanie szarżowany. Tak, już tutaj widać, że moja jednostka hoplitów biegnie w jego kierunku. Mój generał cały czas się trzyma, chyba prowadzi ostrzał, tak jest. Cały czas prowadzą ostrzał do Pergotów z pikami, których już bardzo wielu zginęło od tego ostrzału, jak widzimy. O, pchają. Ciekawa sytuacja, pchają słonia do przodu. No. Okej. Co tu się dzieje? Najemni hoplici walczą z greckimi katafraktami. No myślę, że na dłuższą metę chyba greccy katafrakci nie mają szans, jeżeli... No bo widać zresztą. Oni są chyba też mocno ranni, jeżeli chodzi o tą walkę z moimi słońmi. Tak, to widać, że padają tutaj. No i jeszcze mój generał wjeżdża w bok. Jest to opancerzona jednostka łuczników konnych, więc także efektywnie może walczyć. No tak, no i to jest rozbicie tej jednostki katafraktów. Co tu się dzieje? Tutaj słonie, słonie, słonie te opancerzone naprawdę w tej bitwie, ja później podsumowanie widziałem, one zabiły około 440 moich żołnierzy, więc no naprawdę prawie pół tysiąca żołnierzy zabitych przez tą jedną jednostkę. To widać, jak one siały śmierć i zniszczenie tutaj na tym polu bitwy. No nie byłem za bardzo się im jak przeciwstawić, nie byłem w stanie się przeciwstawić. Natomiast starałem się tutaj akurat w tym elemencie bitwy jak najdalej odciągnąć je od głównych sił, czyli zrobić przewagę tutaj w środku. Widać, że przeciwnik próbuje, jednak zauważył, że co chce zrobić i próbuje znowu wrócić do bitwy słońmi, co mu się uda. Natomiast no, ta przewaga już teraz moja w bitwie jest widoczna. Według mnie przeciwnik po pierwsze wziął za mało piechoty, która mogłaby wspierać jego kawalerię, a po drugie, tutaj mój błąd akurat, nie powinienem tak atakować słoni jednostką generalską, to na pewno będzie widać duże straty. Chyba ładnie widać. No, nie był to dobry pomysł. Jazda mediańska, tutaj mam najemnych hoplitów, tam przegonili katafrakci ze wschodu jednostkę jazdy, ostatnią przeciwnika chyba. Taką bojową jednostkę jazdy, w sensie jazdy do walki w zwarciu szturmową, bo tutaj pozostali tylko harcownicy, konni i łucznicy.
Więc tak naprawdę teraz w moich rękach są manewry. Jest to, że mogę przeciwnika zajechać z każdej strony, z której chcę. I po prostu na przykład no, w tym momencie ci rekruci z pikami to już nie jest dla mnie żadne zagrożenie, bo mogę ich objechać z każdej strony kawalerią, przeciwnik kawalerią się mi nie przeciwstawi, więc takie jednostki jak ta z piechotą to już jest tak naprawdę one już można je liczyć, że ich nie ma w tej bitwie. Możemy zobaczyć tutaj, to jest pogoń <laughs> jazdy mediańskiej. Zobaczmy w ogóle z pierwszej perspektywy. To jest dość ciekawa sytuacja. O, proszę bardzo. Już jakieś... Mamy potyczkę. Bardzo ciekawą. O proszę, jeszcze słonie pędzą, żeby pomóc im tutaj, a tutaj ustawiona jest falanga, więc musimy manewrować. Widać, że ta jednostka już poszła w rozsypkę, a moi konni dalej jadą po to, żeby, o właśnie, zaatakować, objechać z tyłu pikinierów. Słonie dalej atakują, no i słonie atakują tutaj bardzo efektywnie, to znaczy zabijają bardzo wielu moich żołnierzy. No praktycznie, gdyby nie ci najemni hoplici, którzy zostały dwa prawie pełne oddziały, choć już dostali dwie belki doświadczenia w walce z kawalerią prawdopodobnie, to te słonie, no nie wiem, czy bym je pokonał, tak? No bo została mi praktycznie cała sama kawaleria. O, widzimy, że chyba powtórka się ucięła. Tak, no w każdym razie musicie mi uwierzyć, że to było zwycięstwo. <laughs> Myślałem, że bitwa będzie mogła być skomentowana do samego końca, ale widać, że jakieś problemy techniczne spowodowały, że nie. No, cóż, no Creative Assembly musi jeszcze poprawić te powtórki, bo nie mam zbyt dużo z nim problemów, natomiast rzeczywiście takie rzeczy no, nie powinny się zdarzać, tak? Powtórka powinna być od początku do końca i dobrze odzwierciedlać to, co działo się na polu bitwy. No cóż, nie wiem, czy to, co pokazywałem, jest ciekawe. Wydaje mi się, że może być. Wydaje mi się też, że pokazałem Wam zupełnie inny sposób walki w stosunku do tego, co prezentowaliśmy ostatnio na filmie z Lakim. Więc sami ocencie, dajcie znać, skomentujcie, subskrybujcie. Będziemy nagrywać więcej. Mogę też zapowiedzieć już kolejny film, który będzie na naszym kanale. Będzie to film dotyczący nowego DLC Hannibala, Hannibal u bram. I ten film będzie dotyczył, tak naprawdę skupiał się na aspektach multiplayer, bitwy multiplayer, pod kątem nowych frakcji i nowych jednostek dostępnych w Hannibalu. Czyli myślę, że dość ciekawy materiał. Chyba po polsku nikt takiego materiału nie zrobił. Oczywiście dużo dyskusji jest na forach, ale może komuś przyda się Taki krótki tutorial dotyczący tego, jakie są to jednostki i w ogóle może czy warto kupować ten dodatek. Ten film będzie komentowany, znaczy będzie komentował go wraz ze mną Aris z klanu Imperium Polskie, bardzo dobry gracz, mój znajomy, i razem skomentujemy dla Was te jednostki. On ma sporo przemyśleń swoich na temat tego, jak wykorzystywać te jednostki, często nimi gra. No i robi to dobrze, więc myślę, że odpowiednia osoba. Więc jeszcze raz dziękuję. No i cóż, do usłyszenia.